M G N najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Hubert Mściwujewski, Boro, siema.
Siemanko wszystkim.
Jak tam, byczku?
No, za, no w porządku, nie? Jestem zadowolony i czuję się doceniony, że mam mocnego przeciwnika.
Bardzo, słuchaj, wy się bijecie w jakiej formule?
W formule M M A.
A, no to kurczę, no to raczej twój konik, co?
No tak, tak, aczkolwiek no i tak to traktuję jako duże wyzwanie, no bo jednak Wojtek to jest Wojtek, no kurde, moim zdaniem jeden z lepszych freaków.
Wojtek to Wojtek, Boro to Boro. R- rozmawiałem jeszcze chyba, nie pamiętam z kim, przed twoim panelem i mówię tak. Jak boks, raczej bez szans Boro.
No.
Jak M M A, raczej bez szans Wojtek. Yy, bo ty już masz staż jak zawodowiec przecież.
No ja... No nie, no ja mam walki semi-pro.
No ale staż mówię.
No staż mam tak, tak, no bo gdzieś, gdzieś te lata treningu, gdzieś nie, gdzieś tam pomiędzy miałem przerwy, wyjeżdżałem do... No wyjechałem za granicę, gdzieś tam zmieniałem teamy, no to tak też się nie potoczyło, pewnie gdybym ten cały czas był w Olsztynie, to już pięć lat temu bym już zawodowo walczył. No ale tak się nie potoczyło, trochę inaczej się potoczyło, troszkę momentami schodziłem z tempa, no ale cały czas jestem w treningu, cały czas to w sobie mam i zawsze to będę mieć.
No właśnie, to jest prawda. Yy, jak się zmieniło twoje życie po ostatnim pojedynku w ogóle, powiedz mi?
No to, że tak nie ma, nie mam pracy stałej <laughs> na razie, <laughs> no, no tam ogólnie no co, szczerze mówiąc fajnie, tak świadomość mi się trochę zmieniła, ale jeśli chodzi o takie życie, no to do Anglii wróciłem i w sumie stara codzienność, nie?
No wiedziałem, że tam się bawisz w YouTube. Tak?
Tak, tak.
Ale przecież y, macie ten swój projekt Maps House. Byłeś tam?
No tak, tak, no przyjeżdżam na ten Mavs House, no nie powiem, troszkę się urozmaiciło, gdzieś tam są jakieś projekty, no ale no, ale życie takie samo, takie samo.
Mhm. Ja wiem, tylko właśnie tak y, byłem, wiesz, y, tak zainteresowany, czy nie wiem, czy nagle pojawiły się może jakieś inne, tam, nie wiem, tańsze propozycje. Miałeś pro, y, tę propozycję od innych organizacji, czy nie?
Nie, nie, nie miałem, ale nawet gdybym miał, no to, no to gdzieś to, to Clout mnie zaangażował, no i gdzieś będę lojalny wobec Cloutu, no. Chyba że jakaś propozycja by padła, jeżeli by była jakaś, jakaś zgoda między federacjami, no to oczywiście bym skorzystał.
Nie do odrzucenia. Y, Boro, przeciwnik będzie na pewno niewygodny. Wysoki, te łapy długie, mega dobrze boksuje, przecież ostatnio nawet pokonał Szuliego.
No tak, tak, Szuli pre-, pretendent do pasa K S W, nie?
A właśnie, a wy się kojarzyliście z Maty, czy nie? Bo on przyjeżdżał kiedyś do, do Archionu.
Ja, ja, Szuli, ja, ja Szuliego znam. Ja Szuliego znam, tak, tak, no.
Tak?
Na obozach byliśmy razem, on w Olsztynie był, się przygotowywał, ja go, ja go znam, no.
Tak.
Może nie powiem, że dobrze, no ale, ale go znam, no i tam z nim trenowałem.
Tutaj cały czas co się dzieje, sorry, ale tutaj przy chwili były takie dymy kamery, yy, tak, latały.
Aha. Ja wiem, widziałem, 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 właśnie nie, nie kojarzyłem tego gościa, to ten był, to był ten Jacksu, tak?
Jackson, no.
Co, co tak, co taką dał chujową walkę z Meduzą. No, no.
O, a właśnie, a propos walk.
<laughs> No.
E, teraz robiłem wywiad z Tyborim i on tam ma chłopaka tego w tym, w tym, tym niebieskim dresiku, widzisz?
No, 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 no wiem, wiem, no.
J jeden. E, mówił, że z tobą mógłby się bić.
Jeżeli by on ma chęć i organizację, no to czemu nie, no.
Jesteś chętny.
No oczywiście.
Ty, ale bo ja oglądałem wasze odcinki z Mavs House'a.
No.
E, dobrze się czujesz przed kamerą, co? Prze, przed taką, wiesz, przed taką w trybie takim vlogowym.
No dobrze, dobrze. Gdzieś tam mam takie swoje takie rozkminki, co mogę powiedzieć, gdzieś to, co gdzieś rozśmiesza moich znajomych, to gdzieś tam starałem się gdzieś to wprowadzać, tam pokazać, no wiesz, takie, wiesz, taki po prostu byłem sobą, nikogo nie udawałem, no, no.
No i dobrze, że to się oglądało. Pl- planujecie to rozwijać?
No planujemy, planujemy, aczkolwiek no trochę jednak jest nieraz taka blokada, no bo ja mieszkam w U K, nie zawsze, na przykład teraz ostatnio tam chcieli właśnie się spotkać, no ja akurat musiałem odpuścić ostatni zjazd, ale no następny pewnie się uda.
E, powiedz mi, jak to było po tej walce jeden na dziesięć? Miałeś takie myśli, że kurde, ciekawe kto będzie teraz, czy będą te propozycje, czy nie będzie, czy to był taki tylko jednorazowy strzał? Jak to wyglądało?
Nie no, ja wiedziałem, że, że to nie będzie jednorazowy strzał, no bo jednak podpisałem kontrakt nie na jedną walkę, tylko gdzieś tam było, gdzieś więcej mam tych walk w tym kontrakcie.
Mhm.
A no, kto, no to się nie martwiłem, ja byłem po prostu szczęśliwy i ja chciałem już wiedzieć z kim i tak sobie myślałem, kurde, chciałbym kogoś mocnego, mówię, kurde, nad, szczerze jakiegoś Dondiego by dali, nie? Też mówię, a wziąłbym, bym pokazał, że mam jaja i bym wziął, nie?
Wyszedłeś?
Ale no nie powiem, no bo to jest duża, duża, ogromna różnica klas, to nie, że ja gdzieś się porównuję, tylko dam taki przykład, nie? No dostałem rekordzistę i, i też jestem mega dumny.
Ale rekordy ma posrane, co?
No, no właśnie, jak, w ogóle jak ja mówiłem znajomym, że gdzieś tam wiadomo, po kryjomu, że mam walkę już zapowiedzianą, mam przeciwnika, z kim?
No.
Yy, ja mówię, no rekordzista, ale chyba w M M A, co?
<laughs>
Ja mówię, no, no.
Nie wierzę w twój boks.
<laughs> No, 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 to znaczy no, po prostu, po prostu wiedzą, że on jest kozak, no.
Nie no, szaleństwo.
No, ale no, ale tak, tak to wyglądało.
Boro, e, twój, nie wiem czy kolega z maty, czy nie, Mamed Chalidow bije się już w ten weekend z Tomkiem Adamkiem. Jak podchodzisz do tego starcia? Jak ci się wydaje, kto wygra?
Mnie mi się wydaje, że wygra Mamed, a widzę to w ten sposób, wiesz, Mamed to jest taki, jak Mamed nie wygra z nim, boksując z nim pełen dystans, tylko Mamed, Mamed musi wyczarować zaklęcie i on je wyczaruje. Będzie tak, tak.
Myślisz? No dobra, ale co on ma wyczarować e, w dużych rękawicach? Jeszcze w boksie.
A to duże rękawice są?
No duże. Duże rękawice boks, sześć rund.
Aha. Ja myślałem, że to małe rękawice.
Nie, no właśnie.
No gdzieś, gdzieś Mamed, na pewno Mamed będzie bardziej na cofce, będzie tam, on nie będzie, on nie będzie konsekwentnie szedł w wymiany, on będzie po prostu gdzieś, gdzieś jakiś zwód, unik, kontra, tak to widzę i gdzieś tam, gdzieś tam Gdzieś tam siądzie.
Ja myślę, że tutaj... Myślisz?
Tak, tak, tak.
Ja myślę, że będzie miał bardzo ciężko.
No będzie miał ciężko, no bo to jest, no to jest, ten jest bokserem, Ma- Mamed jest zawodnikiem M M A gdzieś, czy Mamed no naprawdę gdzieś tą stójkę miał dobrą, a moim zdaniem grappling jeszcze lepszy.
No oczywiście.
No.
Właśnie, a w ogóle jaki Mamed był na sali, na treningach?
Mega śmieszny.
Tak?
Tak, tak, naprawdę. Taki, kurde, no mega, mega, mega ogromna charyzma.
Czyli to nie było tak, że to był taki gbur, taka wiesz, gwiazda wielka.
Tak. Nie, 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 nigdy, nigdy. Nie, zawsze, zawsze beka, nie? Tak jak on był i na przykład Karol Celiński na sali, jak ja tam gdzieś rano przyszedłem, to oni zawsze tam gdzieś się ganiali, tak, no naprawdę mega śmiesznie, nie? Ja już tam nie pamiętam sytuacji, bo, no bo to już dawno było, jak ja trenowałem. Na przykład byłem teraz na obozie i mówię do Mameda, Mamed, mogę zdjęcie z tobą? On, no to chyba ja powinienem ciebie zapytać.
A to teraz nie byłeś na obozie, tak?
<laughs> Teraz, no byłem na obozie, też był Mamed, tak.
I co, yy, oglądał twój pojedynek, czy nie?
No, to znaczy nie pytałem go, czy oglądał, ale wiedział, że walczyłem i jeszcze, jeszcze ja, pod, bo ja podszedłem w ogóle do Michała Materli, nie?
No. No.
I też się pytam, czy zdjęcie, a ten, a Mamed mówi, o, to ten, on walczył ostatnio na dziesięciu, a Materla, a, to jak ty domu masz ksywę? Ja mówię, Boro, no, no, Boro, Boro, to też kojarzył, nie?
A to wiesz, to chłopaki kojarzą trochę, nie?
<laughs> No, no, tak, tak, tak.
Jak było na obozie z nimi?
Nie no, zajebiście, no ogólnie, no Mamed i Michał, bo Michał, Michał to ogólnie nie był z nami na obozie, ale gdzieś tam do nas przychodził na treningi.
Mhm.
Yy, I Mamed też, no tylko gdzieś był na tych treningach bokserskich, tam w góry nawet, nawet chyba nie wychodził. Po prostu gdzieś tam dużo, dużo ludzi przyjeżdżało, żeby poboksować z Mamedem. Ja gdzieś nie miałem przyjemności tego robić, no bo jednak niech on sobie lepiej przepracuje z takimi ludźmi, wiesz, co, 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 co mu postawił jakiś taki opór, no.
Nie, no jasne.
I no i ogólnie mega, bo pierwszy raz byłem na obozie zimowym, pierwszy raz w ogóle byłem w górach zimą. Fajnie było, no trochę inaczej niż latem, ale polecam.
Fajnie, fajnie. A mówił ci coś ogólnie o frikach, czy nie? Mamed, nie?
Nie, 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 nie pytałem, no chyba on nie ma jakiegoś dobrego zdania, w sensie, wiesz, w tym, pod tym względem gdzieś to, wiesz, bo gdzieś tam dużo się jakiejś patologii gdzieś przewinie nieraz, nie? No i Mamed gdzieś tam, on chyba, tak słyszałem w tych nagłówkach artykułów gdzieś, że tego nie pochwala, ale na żywo nie słyszałem, że się o tym wypowiadał.
Okej. Mhm. Boro, słuchaj, dziękuję ci bardzo. No i co? Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dzięki.
Trzymaj się.